Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem.
Hola. Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
A teraz mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj, dokładnie mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj. Idziemy w dobrym kierunku, idziemy w dobrym kierunku.
Mój jestem kawałek podłogi.
Hera, koka, hasz, LSD. Ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka.
Cycki se usmaż.
Pach, jebnie! A, ale urwał!
Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
Jedno. Dobre?
Będę go zjadł.
Bomba.
Zjadł, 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 będę go zjadł.
A ver. Mirá. Ahí está. ¿Sí está? Te la arreglé.
Bob budowniczy zawsze da radę.
¡Auxilio!
Ja kaca mam silnego i to normalna rzecz. Browara daj zimnego, niech uratuje mnie. I nie patrz tak z litości, być może wstanę zaraz. Sprawa są młodości, więc otwórz mi.
Pamiętasz to miejsce w piwnicy u dziadka? Kiedy przychodziła jesień, zrzucali tam węgiel i jabłka.
Idźmy stąd, wiechuro!